Yo, cześć, siemano, z tej strony ja, Żytko TXT Maker, top 1 na polskim YouTubie, oczywiście w robieniu teksturpaków. Wracamy z serią od zera do TXT Makera, odcinek 2 lata temu, jak się nie mylę. Seria fajnie się przyjęła, dużo osób mi pisało od tamtej pory, żeby po prostu wrócić z tą serią, bo mega fajne poradniki, poradnik w sumie jeden. Więc wracam, w dzisiejszym odcinku po prostu obierzemy cel Ender Perły, jak chodzi o perłę w Minecrafcie do stworzenia. Więc jeżeli chcecie, żeby ta seria była bardziej regularniej, na przykład co tydzień jeden odcinek, to zostawcie mega dużo łapek w górę, subskrypcję, komentarz, z jaką rzeczą po prostu kolejną chcemy działać, czyli na przykład chcemy mieczyk, chcemy, nie wiem, dajmy przykład zbroję, particlesy, bloki, mega dużo rzeczy jest w Minecrafcie, więc możemy je zacząć tworzyć, jeżeli wam się po prostu spodoba ten poradnik, więc no tyle. Czemu mnie nie było na YouTubie? Zrobię oddzielny odcinek na ten temat, czemu była taka przerwa, a teraz po prostu przejdźmy do stworzenia waszych pierwszych pereł w Minecrafcie. Pokażę wam dwa sposoby oczywiście, jak zrobić takie perły, więc przejdźmy do pierwszego. Jesteśmy w programie PAINT.NET, który możecie pobrać darmowo na stronie za darmo. Podam wam link do tego programu, jeżeli chcecie, w opisie. Oczywiście też wtyczki, które tutaj używam, pluginów, też będziecie mieli ich w opisie, bo wcześniej miałem je podać, ale ich nie podałem. Będę się jąkał, będę miał ciężko problem z wymową, bo rzadko gadam do kamery. Pewnie jeżeli próbujecie sami sobie tworzyć coś na YouTubie, wiecie jak to jest, więc musicie troszeczkę zrozumieć, że czym lepiej, czym odcinek w odcinek będzie dalej, to będzie lepiej. A jak już będę miał temat do gadania, to się rozkręcę i nie będę miał takich przerywników. Także dobra, pierwsze co robimy, tworzymy warstwę 128 na 128. Ja tworzę po prostu na takich warstwach, bo mi jest najlepiej, bo największe pole do popisu mam na takiej właśnie rozdzielczości. Ctrl A, Delete, usuwamy po prostu sobie stąd ten brzydki biały, te brzydkie białe tło i mamy przezroczyste tło, na którym właśnie będziemy teraz bazować. Pierwsze co robimy, bierzemy tutaj sobie, klikamy kształty, wybieramy sobie kółko, wybieramy sobie tą opcję. Tą opcję macie zawsze mieć włączoną. I teraz rozmiar pędzla, czyli po prostu kółko, które będziemy rysowali. Wybieramy sobie kolor czarny, czarna będzie obramówka i z shiftem rysujemy i przyciągamy myszkę do prawej strony i wybieramy po prostu kształt perły, jaką po prostu chcemy mieć. Powiedzmy, ona będzie taka. Taką chcemy właśnie, tak? Więc teraz po prostu przechodzimy dalej. Magiczna różdżka, klikamy w środek i wybieramy kolor, który po prostu nam pasuje.
I to musiałem dograć, bo to mi się nie dograło, także oglądajcie dalej. Czy powiedzmy niebieski, drugi ciemniejszy, jaśniejszy i ciemniejszy, żeby to po prostu fajnie wyglądało. Teraz bierzemy sobie gradient i wybieramy sobie, tutaj macie takie różne opcje, tak? Jak będziecie robili tak, to będzie wam się robiła taka kreska, dajmy przykład, tutaj będziecie mieli, będzie robiło wam się takie coś, tutaj będziecie takie coś się robiło. Wiecie, wybieracie sobie co chcecie i tworzycie sobie w taki sposób. Moje najczęstszy efekt to jest ten z shiftem, na sam środek najeżdżamy, klikamy i rozciągamy do lewej strony. Widzicie? Ten jasny kolor się fajnie tak rozjaśnia i dajemy i zostawiamy. Ja uważam, że w taki sposób ten gradient jest fajnie nałożony i wtedy wchodzimy w efekty. Te efekty będziecie mieli oczywiście w opisie, będziecie mogli sobie je pobrać i wgrać do Painta, bo bez tych wtyczek no po prostu tej perły w taki sposób jak ja nie zrobicie. Wchodzimy w rozmycie Gaussa, tak się to chyba mówi, a jak nie, to poprawcie mnie. Dajemy sobie tutaj ja przeważnie sobie tutaj daję 3. Nie widać tego mocnego efektu, dlatego powtarzamy to. Ctrl F. Raz, dwa, trzy razy, widzicie? Wtedy ten cień fajnie się tak narzuca. Jeżeli już zrobimy ten cień po prostu, tak, już ta perła nabiera takiego fajnego kształtu i koloru. Dodajemy sobie, wchodzimy sobie tutaj Selection i wybieracie sobie ten efekt jest mega fajny. Zaraz wam pokażę czemu. Tutaj, jeżeli chcecie się pobawić, możecie w różne sposoby się tutaj bawić, ale zaufajcie mi, że nic nie musicie tutaj robić, że po prostu jak już narzucicie ten efekt, klikacie OK. I teraz magia się dzieje wtedy, jak powielacie ten efekt, czyli bierzecie Ctrl F, czyli jeszcze raz powielacie raz, dwa, trzy. Dajmy przykład, tak? I wtedy zobaczcie, jaki jest fajny efekt takiego jakby 3D. Dajmy przykład, jakby 3D to wyglądało. Jak jeżeli zauważacie, że jest za mocno, Ctrl Z, cofacie sobie z dwa razy i macie taki lżejszy efekt. To jest na przykład, ja tak robię perły często, spodobało mi się to, po prostu ćwiczyłem sobie to i wychodziła mi zawsze taka perła. Mega fajnie to wygląda. Jeżeli powiedzcie, stwierdzicie, kurde, ten niebieski mi nie pasuje, bierzecie sobie różdżkę, zaznaczacie sobie tutaj, żeby zaznaczało całość. Tutaj nie zaznaczę mi całości, ok. I wtedy dajmy przykład, jeżeli stwierdzicie, kurde, jednak nie chcemy niebieskiej, to odcień i nasycenie i wtedy bawicie się tutaj kolorami. Dajmy przykład, chcemy czerwoną, tak? To tutaj wtedy się bawicie nasyceniem, jakością, wszystkim takim, o, chcecie ciemniejszą, jaśniejszą i wtedy wiecie, o co chodzi. Możecie sobie w taki sposób, szybki sposób zmienić. No i generalnie dajmy przykład, najłatwiejszy sposób i fajnie, efektywnie to wygląda. Moim zdaniem jest takie coś. Ile? Chwilę, 2-3 minutki zrobiliśmy fajną enderperłę, która w Minecrafcie też wygląda fajnie. Teraz będziecie mieli, powiedzmy, screena, jak ona będzie wyglądała na ekranie, jak nie zapomnę wrzucić. Teraz przejdziemy do perły, którą tworzyłem. Kiedyś się tak tworzyło. Kiedyś był taki trend na to, że tak się tworzyło perły z obrazków. Tutaj ja już sobie przygotowałem jeden obrazek. Mamy takiego kotka fajnego.
I robimy to samo, tak? Wycięliśmy sobie tutaj warstwę, Ctrl Alt, Ctrl A i Delete, usuwamy całą warstwę z tego tła. Znowu bierzemy kółko, zaznaczamy to, pamiętajcie, musicie mieć to zaznaczone, bo jeżeli nie będziecie mieli tego zaznaczone, już wam pokazuję, bo nie pamiętam, czy w wcześniejszym poradniku wam to mówiłem. Widzicie? Jest takie rozmazane tutaj, tego nie chcemy, dlatego klikamy to, pyk, piękna sprawa, nie ma tego, nie? Dobra, bierzemy sobie czarną obwódkę, tak to się mówi? Chyba tak. Zaznaczamy sobie tą opcję i robimy to samo. Z shiftem trzymamy, przyciągamy do prawej strony i nadamy sobie kształt po prostu. Podoba mi się taki, tak? Zostawiamy taki z shiftem, żeby nie psuć tak jakby rozmiaru tego. Z shiftem sobie przyciągać i ustawiacie sobie na środek. Jeżeli to już mamy, to tutaj dodajemy sobie warstwę jedną, nie dwie. Warstwę, tak? Bierzemy sobie ten obrazek, który wzięliśmy sobie z internetu, dajmy przykład, bo ktoś chciałby mieć w Enderpearle, chcielibyście mieć powiedzmy swojego skina, tak? Powiedzmy, że ten kotek to wasz skin, bierzecie sobie Ctrl A, zaznaczacie całe C, kopiujemy. Tutaj na nową warstwę Ctrl V wklejamy, tak? Ups, nie ten przycisk, tego nie widzieliście. Ctrl V wklejamy i tutaj robimy zachowaj rozmiar obszaru roboczego, bla, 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 to nieważne. Po prostu, ja już to na pamięć mam, ale ja w poradniki jestem słaby, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Jeżeli poradniki wam się spodobają i chcecie coś w następnym odcinku, na przykład miecz, zbroję czy coś, piszcie mi to w komentarzu, ja będę brał po prostu czego będzie najwięcej i będziemy to robili, tak? Na live'ach też często robię teksturpaki, więc możecie się poduczyć, ale dobra, przejdźmy do tego. Teraz z shiftem zmniejszamy sobie to, no bo niestety obrazek jest zbyt duży. Kontrolem, kontrol i myszka, na myszce macie scroll do przodu, przybliżacie sobie obrazek. Teraz pomyślicie sobie, że to wygląda mega brzydko, tak? Mega brzydko to wygląda, bo jest taka jakość, ale o to się nie martwcie, ustalacie sobie jakość. Z shiftem macie równo, a z altem możecie robić tak jakby rozdziałkę 4, 4, 3, nie? Taką, wiecie co chodzi. Dajmy przykład, ustalamy sobie jak ten kotek ma wyglądać i twarz powiedzmy, że pasuje, tak? Bierzemy sobie tutaj, warstwę bierzemy w dół, żeby dopasować, dajmy przykład tą twarz jak najfajniej, żeby była na środku. W taki sposób, nie? I teraz prosty sposób, najprostszy, jaki może być. Wchodzimy na tą warstwę, zaznaczamy sobie to z tyłu, tak? Bo tło chcemy wyrzucić z tego i przechodzimy kolejno na tą warstwę pierwszą podstawową i klikamy po prostu delete. I proszę bardzo, w perle mamy fajnego kotka. Też tą perłę wam pokażę w Minecrafcie, jak wygląda. Tutaj będziecie mieli na ekranie screena, jak ta perła wygląda w Minecrafcie.
I w sumie to tyle. Możecie tam w każdy obrazek wrzucić, jaki chcecie, samochód, chmurkę, co będziecie chcieli. Swojego skina w Minecrafcie możecie tam wrzucić i w taki sposób to robicie. Łatwy sposób, fajny i wydaje mi się, że też fajnie wytłumaczany. Mam nadzieję, jeżeli jakieś problemy są, nie możecie czegoś zrozumieć. Ja też się trochę jąkam, stresuję, rzadko gadam do kamery, więc musicie trochę zrozumieć, ale jak mówię, z kolejnym odcinkiem będzie coraz lepiej. Więc tak, jeżeli wam się po prostu poradnik spodobał, a jeszcze wam pokażę w szybki sposób, jak wrzucić taką perłę do Minecrafta. Bierzecie, wchodzicie sobie, bierzecie resource pack, dajmy przykład, macie tutaj swojego texture packa, assets, Minecraft, textures, items i tu jest właśnie, bo ja nie powiedziałem tego, to jest mój błąd, to jest mój błąd. Także dobrze mi się przypomniało. Dajmy przykład, zostawię tą, bo ta perła jest fajna. Chcemy tą perłę mieć w Minecrafcie, robimy sobie tak. Kopiujemy sobie nazwę z ender perły albo po prostu umiecie, po prostu trzeba napisać ender podłoga perła. Robicie sobie taki sposób, plik, zapisz jako. Na przykład chcecie sobie zapisać to na pulpit, dajecie nazwę tą samą PNG, musicie zwrócić uwagę, że tu PNG musi być. Jeżeli nie będzie PNG, ona wam nie będzie wam działała po prostu. Zapisujecie, klikacie, tu nic nie dotykacie, klikacie OK. Jak mamy taką perłę tutaj na pulpicie, po prostu ją przeciągamy do tego pliku, tak? I w tym pliku po prostu ona zostaje i wtedy została ona przerzucona do waszego folderu, do waszego teksturpaka i jest ona już po prostu widoczna w tym Minecrafcie. Tylko po prostu pamiętajcie, że musi być to po prostu PNG, bo jeżeli PNG nie będzie, to nie będzie wam odczytywało jej, tylko będzie taki duży kwadrat, chyba czarno-fioletowy, różowy, coś takiego i po prostu nie będzie wam czytało tekstury. Także wydaje mi się, że to na tyle. Mamy dwie perły w sposób minecraftowy, bardziej estetyczny, powiedzmy, że bardziej efektami się pobawiliśmy. Tutaj fajny efekt 3D wyszedł tej perły. Tutaj mamy bardziej starodawny typ. Kiedyś się tak robiło teksturpaki, wrzucało się właśnie jakieś zdjęcia do mieczy, na zbroje, na perły, ale jeżeli ktoś by chciał po prostu mieć perłę swoją, ze swoim awatarem, to możecie zrobić właśnie dzięki temu poradnikowi. Także jeżeli poradnik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i po prostu musicie mnie zmotywować do tego, żebym po prostu dalej kontynuował tą serię, bo ja chciałbym ją, ale nie mam motywacji, więc jeżeli zostawicie łapki, zobaczę, że chcecie tą serię i będziecie się uczyli razem ze mną tworzenia teksturpaków, to po prostu ja będę miał lepszą motywację i tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, ten poradnik. Dajcie łapkę w górę, dajcie znać, jak mi poszło i dajcie znać w komentarzach, co następnego robimy, czy zbroje, miecze, particlesy, dużo rzeczy mamy do tworzenia, także trzymajcie się do następnego. Nara!